Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Nitek.pl, a to jest mój drugi odcinek z gry pod nazwą Terraria. Zagramy sobie dzisiaj jak zwykle na tym naszym świecie, jak zwykle drugi odcinek. I sobie dzisiaj kontynuujemy nasze przygody. Tutaj ostatnim razem kopaliśmy razem tunel. Przydałoby się jakieś postawić platformę, że tam nie spaść przypadkiem, bo mogłoby być z nami źle, jakbyśmy tam spadli. No pewna śmierć ogólnie. <laughs> Tutaj jakieś mamy wydobycia. Wydobycie, całe życie. Jakieś silvery, a to zaraz przetopimy. Co tu jeszcze? O, life crystal to... Oj. Coś, że źle zrobił. Dobra, ale to możemy dać tutaj, to damy tu. O, granaty się przydadzą na wędrówkę dalszą. Glowsticki jak najbardziej potrzebne. Shurikeny, tak, to można sobie porzucać fajnie. Tu jakieś kwiatki walniemy tutaj. Kamienie, o, piasek można tu dać i pressure plate. A teraz tutaj sobie pójdziemy. I co my tutaj możemy... O, tutaj sobie dam żołędzia i posąg. No i to w sumie byłoby na tyle. Aha, tylko że zostawiłem tutaj chyba ten mój... O tak, jest silver ore. I copper ore. Dobra. To możemy tutaj dać. W takim razie. I zabieramy się za przetapianie złóż. Okej. Tutaj będzie kilka tego. I myślę, że... O, jeden. Niestety tylko jeden. O, i możemy od razu zrobić... Jak to się nazywa po polsku? Kowal, kuźnia, kowal, ten. Jak to się nazywa po polsku? <laughs> Zapomniałem, no. Niestety. O, ale to nieważne. Tutaj sobie damy nasze pozostałości. O, możemy sobie nawet zrobić jakiś... Albo nie, poczekamy, jak będziemy mieli więcej jakichś tych bardziej szlachetnych materiałów. Na przykład sobie ze srebra zrobimy zbroję potem, albo ze złota.
No, to będzie ciekawiej wtedy. No a teraz cóż, no. Dalsza wędrówka się czekuje. O, zostawimy pieniążki, bo to zawsze warto mieć gdzieś schowane, żeby nie w czasie podróży za dużo nam ich nie wypadło. Granaty, wszystko mamy, dobra. Możemy, myślę, iść w głąb dzisiaj. Tak, ja właśnie o tym mówiłem. Jestem najlepszy w tą grę. 1200, o kurde. 1200 damage'a. No cóż, tego nie było, uznajmy. I musimy, zapomniałem, że musimy wyprodukować trochę platform, żebyśmy się mogli trzymać. Żebyśmy mogli postawić trochę i mieć potem na co się wspinać. Dobra. Tworzymy ich sobie z 60. A miałem ich kilka, czemu gdzie one są? Zostały? O, tu zostały, no. Dobra, to tutaj damy. I myślę, że idziemy. Dobra, damy sobie. Będziemy na razie powoli. Ło! O, już myślałem, że spadnę. Dobra, to będziemy to robić taką techniką. No, nie. <laughs> Nie było światła, nic nie widziałem i chciałem coś. No dobra, trudno. Jeszcze raz. Teraz będę pamiętał o pochodniach, których pewnie nie mam. <laughs> Oczywiście. No to mam trochę glow sticzków. Tu możemy tam na dół walnąć sobie. Dobra. Jeden poszedł, a pochodnie musimy wziąć. Ale ze mnie gapa jest, no. Ale gdzie są pochodnie moje wszystkie? Czyżbym je wszystkie zużył? No trudno, musimy trochę stworzyć w takim razie. Stworzymy. O, tyle wystarczy na pewno. Jak na razie. Dobra. Zaraz możemy... No! Uff, udało się. Okej, tu już są platformy.
O, potem tak ułożymy, żebyśmy mogli łatwiej się wspinać. Następnym razem. Dobra, to myślę da radę na razie. Tutaj jeszcze musimy. Dobra, udało się. Pochodnia i okej. Dobra, jesteśmy tutaj. I co my teraz tu mamy zrobić? No myślę, że kopać w głąb. Ja myślę, że to przyspieszę i tak też zrobię. Także widzimy się, słyszymy za chwilę.
Okej, myślę, że będziemy kończyć na dzisiaj. Jak coś mi Fraps już klatkuje strasznie, może się miejsce desko kończy. Także dzięki za oglądanie. Myślę, że taki dzisiaj zrobię sobie eksperyment dzisiaj. Tak poeksperymentuję z napisami. A zobaczycie, o co chodzi. Także dzięki za oglądanie, cześć.